Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mincio. Zapraszam was na kolejny odcinek z Arka. Ale mrówki mnie zaatakowały i dlatego muszę być cicho. O nie, już mnie znalazły. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mincio i zapraszam was na kolejny odcinek z Arka. A teraz szybko muszę zrobić akcję. I wiemy! Dobra. Postanowiłem wynieść się z tego miejsca. O nie, to nie ten inventory. To nie ten ekwipunek. Tak. Wziąłem swoje, które, bo przed nagraniem próbowałem jeszcze to dostać. Wziąłem te, które próbowałem, a... To nie to. O nie, gdzie jest moje ciało tamto? Gdzie ono jest? No. Także ten. To jest właśnie... No niestety, przykro mi. Ale chyba nie zdobędziemy tych przedmiotów. O matko, jeszcze zginę. Aha. A, poszła sobie ode mnie. W ostatnim momencie. Idź. Idź stąd. Muszę mnie ugryźć, bo będzie mi energia spadać. Szybko! Energia! Rośnij szybciej. Czy ty kąpi? Mrówka! Ile tu jest tych kąpi? A, aha. Nieważne. Te kąpie były nie do pokonania. Przykro mi, chyba musimy zacząć w innym miejscu. Dżungli nie. Sądzę, że Peach Zone 3. To będzie dobra mapa. To będzie dobry wybór, sądzę. Choć w sumie nie wiem. No nie, no mi się podoba. O, dobra, mi się już bardzo podoba. I bardzo jest... O nie, dobra, jednak mi się chyba nie podoba. A nie, jednak nie. Cofam. Myślałem, że to są bagna. Jakby były, to bym już nie lubił tego miejsca. Ale... To miejsce jest takie, przypominam, z podstawowego Arka, zwykłej. Też nagram. Bo ogólnie już jestem blisko uzyskania, znalezienia kolejnej osoby do Arka, więc mam nadzieję, że się uda. To jest fajne miejsce, bo po prostu fajny wygląd. Teraz trzeba się odbić.
Teraz trzeba zebrać przedmioty na kolejne kamienie. Znaczy, o, kamyczek. Taki noob, nie? O, nie mogę go podnieść. Gdzie to? Czemu nie mogę podnieść tych kamyków? Skąd ja mam kamyki zdobyć? Czy ja mam jakieś kamienie? O, kamień! Jestem to... A, dobra, miałem. Nieważne. Zbieram też trochę włókna. Chcę mieć... A pochodnie na pewno też trzeba szybko zrobić. Za ile jest pochodnia? To trzeba mieć. Krzemień. A to zrobimy się sobie. Pochodnie. No krzemień, no dziękuję bardzo. Ogólnie poza nagraniem zdobyłem poziom i mamy 9. Od 10 jest łuk. Od 9 też są fajne rzeczy. Typu... O, narkotyk. Typu bola. Mhm. Bumerang, ale to jest do... To jest do spalonej ziemi. Czyli do dodatku. Ja wezmę sobie wyspę. Tylko z wyspy będę miał. Lunetę, proste łóżko. Ogólnie, przepraszam was bardzo wszystkich, ale w poprzednim odcinku grałem na modach. Przykro mi, zapomniałem. W tym odcinku będzie inaczej na pewno, bo już nie gram na modach, już jest bez modów. Te mody na początku mi niezbyt pomagają, tamte, ale w późniejszych fazach już mi dużo pomagają. Więc no. Napiszcie, czy chcecie na modach. Mi się bardzo przyjemnie gra na modach, ale ja pod was nagrywam, więc napiszcie, czy chcecie na modach. I ogólnie też dowiedziałem się, nie w komentarzach napisało, że moje filmy są za mało dynamiczne. Też tak sądzę. Ale jeżeli na pewno chcę się upewnić, więc napiszcie w komentarzach. Po prostu. No. Napiszcie w komentarzach. To jest takie fajne miejsce. Ale na razie chcę jeszcze sobie pozbierać dużo włókna. Bo chciałbym sobie stworzyć... Dobra, starczy mi. Ile mam jeszcze włókna? A, nawet trochę mam. Także ten. Ubieramy. Ubierz. Świetnie. Idziemy drzewko znaleźć. Halo, drzewko jest. No ładnie wygląda. Kurde, skraftowałem dwie siekiery. Ciep, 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 ciep. Wyczyść!
Będę miał w razie zepsucia. Dobra, nie. Teraz trzeba szybko skraftować ognicho. Albo też dobre jest zabicie na przykład jakiegoś zwierzaczka, więc... A, już się zepsuło. No. Nic nie widzę, pochodnia. Kamień. Świetnie, mamy na 10. Więc no. O. Gra jest jaśniej. Która godzina? 23. Nie wiem, czy powinno być jaśniej. Według mnie powinno być ciemniej, no ale... 12 razy 5, no to to jest 60, więc... 60 włókna potrzebujemy. 60 włókna. To jest drzewko. Ale to są fajne krzaczki. Podobają mi się, ja tu zostaję. Jeszcze 8. Ciap. Ciap, ciap, ciap. <laughs> Brakuje mi, no. Tylko kilku. Ogólnie napisał do mnie Pisak. Możecie też wpadać na kanał Pisaka, bo ma. Fajnie. Bo nie wiem, czy uda mi się z nim coś nagrać, ale może. 8 razy 5, 40. 6 drewna, 6 drewna. Mam trochę słomy? Nie, nawet mam. Ej. Świetnie. Mogę kolejną? Świetnie, mamy to. Włócznia. O, mamy nawet 11 poziom. Mogę sobie łuk, kamienną skałę. Patrzę, drewnianą maczugę moglibyśmy. Trójka. Co to? Czemu to jest lima? Ej! Czemu to jest z dodatku? To jest z dodatku. Widzę cię. O nie, spowolniła mnie. Ty, pali się za 40 się pali. Nie wiedziałem, że tu jest ten. Że tu jest z dodatku.
Myślałem, że tu nie ma dodatku. Niby jest w The Volcano, ale The Volcano to w ogóle wyspa śmierci praktycznie. Tam jest wyspa czarna, gdzie są Reapery. No. Co to? Co to? Nie, to Oviraptor. Owi, owi, owi. Owi, owi. A to ile Rymantria, który bodzi... Papa. Łowiecka, łowiecka! Ale nie będę zabijał łowiecki. Bo łowiecki duże, fajne mięso. Fajne mięso leci. Najlepiej dinozaury zżerają. No. Nawet lepiej niż prastara, ale to się... O, zabijmy brontozaura, bo głodny jestem. Dzień dobry, Rex. Ja chcę tylko mięsko. Parek, spadam stąd. Jak okraść Rexa. Ja stąd spadam, ja tu jednak nie chcę mieszkać. Wiemy. O, skoczek pustynny! Chodź, oswoję cię! Chodź! Chodź, oswoję cię. A masz! Świetnie, jest uśpiony. Za chwilę damy mu jagódki i się oswoi, więc świetnie. Ile tych ciem pustynnych jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc ciekawie. Daj mi majoberki, idziemy nakarmić ten. Gdzie jest skoczek pustynny? Tu. Można go nosić na ramieniu. Masz, jedz. Tylko potrzebujesz więcej. Czy tak jedno. Ogólnie ja zaraz stąd spadam, bo tu jest Rex. Nie chcę się bawić z Rexem. Bo Rex nie jest zbyt spoko. Gdzie ten Rex w ogóle? A, on zostawił to ciało, to zaraz możemy sobie po nie przyjść. Z moim skoczkiem pustynnym. Jak coś, to wyślę skoczka. A nie, dobra, on tam teraz jest. Gdzie jest ten? Tu jest. O nie, zaraz się obudzi. Chyba muszę go bardziej uśpić. O tak. Gdzie? Proszę. Nazwę możecie pisać w komentarzach. Ukradł mi wszystkie majoberki. Ale typ. Z czym on walczy?
To jest dinozaur z tego dodatku. Występuje tylko... No, dobrze mam, że mam 110 życia. Dobrze inwestowałem w przyszłość. Teraz zjeść surowe. To jest zwierzę z dodatku! To jest zwierzę z dodatku! No nie! Co się stało? Głupi brontosaur. To jest taki, no, failowy odcinek. Strasznie failowy. Oj, przepraszam. A, ta jeszcze mi zjedz. O! To są fajne rzeczy. To są jakby zdechłe ryby występujące tylko na tym dodatku. Z nich wypada polimer. A polimer strasznie trudno zdobyć. Dobra. Słyszałem Ichtiornisa. Hej, parazaur. Indyki mają po 20 tysięcy zdrowia. Są z eventu. Przez to. A, nie no. Ale fajnie płonący. Ale papa. A! Idź! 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 Dobra, to ja ujdę. Co to? O nie! Ja już wiem, o co chodzi w tym dodatku. Są martwe zwierzaki. Wiadomo dlaczego, ale są tu martwe zwierzaki na tym dodatku. To był żółwik, Carbonemys. Tam był Ichtiornis, Ichtiozaur. Co? Ichtiornis to te ptaszki latające. Ale to zwierzę z dodatku jest na miniaturce z pierwszego odcinka, ale nie wiedziałem, że ono istnieje. Piasek? To nieważne, to jednak odblokowujemy bumerang. Bo bumerang usypia zwierzę na kilka hitów po prostu. Ono jest kozacki. Bumerang jest naprawdę kozacki. Dobra, czyli takich głazów wypada piask. Z takich. Nie wiem, z czego jeszcze. W sumie jest też silk, czyli jedwab. Chyba jedwab. Coś takiego. No nie. I ten jedwab, z niego możemy robić namiot, bicz. No. No szybko nam ta energia leci. Tylko że jak nam szybko energia wzrasta, to szybko głód.
Ciekawe jak ten. Tak sobie teraz myślę, że możecie pisać też mity do sprawdzenia. Ale to już może kiedy indziej. Ale fajnie będzie taki przegląd mitów zrobić. Nagrywają mity z Minecraft, to jeszcze czemu nie ten? Z Arka, nie? Bo z Arka jest rzadko jakieś mity. Widziałem, że też są tam jakieś, ale... O, kiedy poziom? No, za chwilkę będzie poziom, jak tam dojdę. Ale sprawdzimy. Bo ogólnie pewnie Bronto sobie poradzi z tym zwierzakiem z dodatków. Będę go tak nazywał, bo nie znam jego nazwy. Więc sobie zbierzemy go. Gdzie jest wejście na górę? Halo. Proszę mi powiedzieć, gdzie jest wejście na górę. Tu? Tu. Okej. Tak mi... Mam pierwszy mit jakby. Tak mi leci energia. O! Teraz leci szybciej. No to nie warto, to mój mit obalony. <laughs> Najlepiej. Najlepiej. A więc tak, co my mamy? Drewniana tarcza. Niepotrzebna. Niepotrzebna mi jest. Dobra, jesteśmy już na miejscu zdechnięcia. Zrzut leci w ogóle. Więc też ciekawe. Teraz tak, tu było wejście. To jest ta telemetria, no ile ich tu jest? Nie wiedziałem, że są zwierzaki z dodatku. Prawda, byłem zaskoczony. Gdzie jest to wejście, no? Żeby teraz Rex mnie go nie zainteresował wejścia. Mam nadzieję, że zdobędę moje przedmioty. Bo to nie jest zbyt fajne. Patrzcie, tak mi leci. Otwieram ekwipunek i szybciej leci jakby. Nie wiem, od czego to zależy. O, jest i owis. Czyli owca. Ale po... Nazwa owcy to jest owis. Co to jest? O nie, to jest zwykłe drzewo. Są dwie owieczki. O, to nieźle. To można by spróbować Rexa oswoić, ale... Znaczy chodzi mi o mięso, że będzie dobre, ale... A, już się z nim walczą. Już walczą z Rexem. To świetnie. Nie wiem dlaczego, ale... Nie wiem dlaczego, ale te zwierzęta z dodatku zadają taki efekt coś w stylu krwawienia. Patrzcie, o, widzicie? Takie czerwone grudki lecą. On dalej z nim walczy, z tym zwierzakiem. Zaraz pójdę może po... Nie, nie będę mu lepiej pomagał, zaraz dostanę. W twarz. Nie będzie to miłe. No.
Co to jest za zwierzę? Deinonychus. Deino... Ny... Deino... Ny... Tak, to jest na... Od 32 poziomu jest siodło na Deinonychusa. Tego nowego zwierzaczka. To teraz będę go nazywał Deinonychus. O! Aha, Deinonychus postanowił mnie zjeść. Co on już się już rozprawił? On już się rozprawił o tej? Ten z tym brontozaurem? No nie, no znowu obkrążamy całą wyspę. A czy to jest jaskinia? Co to się dzieje? A, chmura. Nie, to chyba nie jest jaskinia. Nie wiem. Ach. I znowu trzeba obchodzić całą wyspę. Nie wiem, przy okazji sobie piasek pozbieramy. O. Fajnie. Ogólnie miałem moda, że dostajemy przedmioty przypadkiem w tamtym odcinku i dlatego się zabiłem. No. Także ten. No. Za jakieś no kilka minut będziemy musieli niestety kończyć, bo ostatnio zrobiłem 30-minutowy film i się dosyć bardzo, bardzo, bardzo długo się wrzucał, więc no. Wiecie co, muszę na chwilę cięcie. Za chwilę do was wrócę. Dobra, jesteśmy z powrotem, ale z tego co zauważyłem nie jest zbyt miło, bo tam chodzi Deinonych, a tu jest Rex. A Deinonych, jak widzieliście, zabił mnie na hita. Rex zabije na hita spokojnie. Czy bardziej boję się... Deinonych na niego skacze. O matko. On tu jest. Poradził sobie z Deinonychem, więc spoko. Uuu. Niebezpiecznie. Ale ogólnie planuję sobie też zrobić bumerang. Nawet dwa, żeby mi się nie rozwalił. Inwestor. Ogólnie tak. Bumerang dajemy tutaj. Jeszcze stworzyłem bolę, bo bola, Ola. No. <laughs> Bola jest spoko. Bo możemy zatrzymywać dinozaury. Chyba największy z nich, którego możemy zatrzymać, to jest Parazaur. O matko, już się bałem, że spadnę, to było okropieństwo. Ale nie no, bumerang jest świetny. Kto chce wypróbować bumerang? No, przy okazji pokażę wam, jak bumerang działa i jak działa bola. Bola nie jest droga, więc mogę. Kurde, skąd on się tu wziął? Wiemy! To jest na miniaturkę. O nie, spadamy. Chciałem zrobić miniaturkę. Zrobiłem. Nie wiem, czy wyszło, ale... Jak coś, to zrobię tutaj. No. <laughs> Także ten. Robię sobie zrzut ekranu po prostu, nie? Żebym później nie musiał zrobić. Tutaj jest naprawdę piękne miejsce. To, gdzie jesteśmy te. Też jest strasznie niebezpieczne. Niebezpieczne. Bierzemy... No niestety mój skoczek pustyni już nie żyje. Kurde, zjadłem. Zjadłem nie to, co trzeba. No. Nie chcę koło allozaura. Allozaur, zostaw. Zostaw. Co? Najbardziej pechowy odcinek. Wiecie co, zrespimy się i niestety koniec odcinka, bo on... Ja już... Co się stało? Aha, nie wiem. No i to jest miejsce nawet okej. O, nawet okej miejsce. Nawet taki fajny łuk. Podoba mi się to miejsce. Tam jest ten łuk fajny, więc tam się mniej więcej osiedlimy. Chcę zniszczyć tę skałkę. Znaczy zebrać ją, więc zobaczymy, czy da się.
Napiszcie w komentarzach, to ważne, czy mam ogarnąć sobie te włócznie bumeranga, to co miałem w poprzednim odcinku, na odcinku, czy może między przerwą. Mam nadzieję, że napiszecie. I ogólnie będzie specjal na 20 subskrypcji. 20, nie 20 tysięcy, a 20 zwykłe. No, bo mało subskrybujecie. Widziałem, że dużo osób ogląda, dużo jeszcze większość prawie. Prawie? Bardzo dużo jeszcze osób nie subskrybuje, więc mam nadzieję, że to zmienisz. O, nie zapomnijcie to zmienić. Jeżeli chcecie, żeby specjal się szybciej pojawił, to na pewno zasubskrybujcie. No już myślałem, że to allozaur. A w tym momencie kończymy ten odcinek. O, konik, proszę sobie jestem na odcinku, ale więc tak, to by było na tyle. Moja broda jest świetna. No. Skomentujcie, subskrybujcie, no i łapkujcie, to też. No i pa pa. Pa.